Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu witam moją gościnię Anna Zdzieszyńska, coacherka, trenerka biznesu i podcasterka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Lider obnażony to dzisiaj nasz temat. Kim jest lider obnażony?
No właśnie, jeszcze do końca nie wiem, ale przygotowuję zajęcia pod takim hasłem. Zajęcia rozwojowe w asyście koni. I dlaczego obnażony? Bo przed koniem staje się bez tytułu, czyli jeżeli przychodzi prezes albo dyrektor, to koń widzi w nim człowieka, kropka. No tu nawet nie wiem, czy rozróżnia płeć. Natomiast moje zajęcia chcę przygotować i w ogóle ofertę dla mężczyzn, ponieważ dla kobiet rozwojowo też w asyście koni już jest sporo zajęć i wydaje mi się, że mężczyźni mogliby dużo skorzystać i z popracowania nad sobą, nad swoją odwagą, ale też wyrozumiałością i myślę, że mogą w tym pomóc właśnie konie.
A dlaczego spotkanie z końmi wymaga odwagi?
No właśnie dlatego, że nie można mu powiedzieć, znaczy wszystko można, a koń nie reaguje na to, chodź tu natychmiast, bo jak nie to. No, dla niego nie ma znaczenia. Albo współpracuje dlatego, że czuje naszą charyzmę, albo jesteśmy spójni, albo mamy jasne komunikaty, albo on nie chce się bratać z kimś, kto jest niejasny i nieodważny.
Czyli chcesz powiedzieć przez to, że liderzy, którzy przyjdą do ciebie na takie warsztaty z końmi, dowiedzą się o sobie tego, czego często pracownicy im nie powiedzą, że na przykład są powiedzmy agresywni, albo są niesympatyczni, albo źle przekazują komunikaty i oni w takim spotkaniu z koniem będą mogli to dostrzec?
Mhm. Bardziej będą mogli dostrzec te zachowania, bo tak powiedziałeś, że są agresywni, ja bardziej wierzę, że zachowują się agresywnie i mogą to zmienić. I jeśli będą na przykład używali siły, albo będą też pod wpływem strachu, to konie nie będą chciały współpracować. Po prostu konie jako zwierzęta uciekające potrzebują stabilizacji, potrzebują takiej pewności siebie osobników, które są wokół. I osobniki, które są niepewne, no nie są tolerowane dobrze przez stado, ponieważ one nie ułatwiają życia. Na przykład są niesubordynowane, jak się nie słuchają przewodników, no to może być niebezpiecznie dla koni. To jest natura konia, mimo że go udomowiliśmy, została bardzo silna i to, co jest jeszcze bardzo ważne, koń właśnie w ogóle nie ma problemu, żeby udzielać tej informacji zwrotnej, czyli natychmiast pokazuje, co mu pasuje, a co nie. Więc no jest to pewnego rodzaju obnażenie, które wymaga odwagi.
A czego lider, prezes, dyrektor, szef może dowiedzieć się po takim spotkaniu z końmi?
Może mieć lepszy wgląd w siebie, co już jest w ogóle niesamowite, jeśli ktoś chce się rozwijać, ale może potem podejmować lepsze decyzje, lepiej ustawiać cele, będzie inaczej pracował w projektach, będzie wiedział, jak zarządzać na odległość, ale też z bliska, ponieważ ćwiczenia, w których konie asystują, to są bardzo proste i właściwie z ziemi wyglądają trywialnie, no bo trzeba konia przeprowadzić z jednego punktu do drugiego na lince, albo bez linki, albo trzeba przejść przez tor przeszkód, albo trzeba coś zrobić z takimi zaślepkami na oczach, że się nie widzi, albo trzeba zaufać partnerowi w relacji, czyli jest człowiek, drugi człowiek i koń i coś trzeba razem zrobić. Więc uczą oprócz takich typowo menedżerskich umiejętności, to uczą szacunku, zaufania i budowania innej relacji, właśnie na bazie odwagi i wyrozumiałości przede wszystkim.
Mhm. Relacji pozytywnej?
A w jakim sensie pozytywnej? Pozytywnej, negatywnej?
No tak, no bo wydaje mi się, że fajnie jak w miejscu pracy mamy dobrą atmosferę. Zresztą pewnie obserwujesz to, że wiele wielkich korporacji wprowadza udomowienie w miejscach pracy.
Mhm.
No choćby Google jest tego świetnym przykładem. Pokoje pracowników czy open space wyglądają jak bawialnie, bo jest jakby ten trend, żebyśmy czuli się w miejscu pracy dobrze, skoro spędzamy w nim 8 do 10 godzin dziennie.
Mhm, mhm. Mhm. Czyli na pewno zapewnienie środowiska, gdzie ludzie będą czuli się dobrze, ale nie wiem, czy aż tak zawsze pozytywnie. Czasami po prostu w bardzo konkretnych, jasnych, przejrzystych zasadach. I to wydaje mi się, że jest mega istotne, że jak ludzie wiedzą, czego się spodziewać, że jeżeli mówię ok, to znaczy ok, jak mówię, że nie, to znaczy, że nie. Czyli taki kryzys, wydaje mi się, bycia konsekwentnym mamy teraz, że coś mówimy, za chwilę zmieniamy zdanie, a konie uczą bardzo mocno konsekwencji i wytrwałości. I bez tego nie da się osiągnąć sukcesów ani w jeździectwie, ani w ogóle we współpracy z końmi. A już w takich zajęciach, gdzie pracuje się z ziemi, bo to się nie wsiada na konie, to ja zajęcia prowadzę, gdzie pracuję z ziemi i jest na przykład koń, który jest wolny, ma swoją przestrzeń, on może odejść i jak mu nie pasują zasady albo ich nie rozumie, to on po prostu się nie angażuje w taką relację. Ja te zajęcia nagrywam kamerą i potem widać po prostu jak na dłoni, co zrobiliśmy nie tak. Czasami są to mikroruchy, czasami nachalność, czasami strach. No widać, jak człowiek jest w strachu, to inaczej reaguje, ma zupełnie innego rodzaju gesty. I to wszystko obnażają konie.
Czyli co, na tych zajęciach też mowy niewerbalnej ciała się uczymy? W przekazywaniu komunikatów innym?
Mhm. Bardziej uczymy się świadomości, jak te komunikaty działają, ponieważ tu stricte nie będziemy, znaczy nie ma czasów takich nawet kilkudniowych zajęciach, żeby przerobić wszystkie materiały pod względem umiejętności. Ale na pewno można doświadczyć, zrozumieć i chcieć postępować inaczej. Być może później pogłębiać już w indywidualnych zajęciach coachingowych.
To na zakończenie jeszcze o podcaście dwa słowa.
Podcast Końska Dawka Rozwoju to jest takie moje dziecko, które niedługo będzie miało rok. <laughs> 40 teraz odcinków jest. I to są krótkie opowieści związane z końmi i potem pytania rozwojowe, które mają zainspirować do tego, żeby mentalnie ruszyć się z kanapy i podróżować w rozwój siebie, w głąb siebie, żeby dawać sobie i innym więcej, lepiej, piękniej. Po to jest ten podcast.
To zapraszamy i odsyłamy. Gdzie go możemy posłuchać?
Podcast możemy posłuchać we wszystkich aplikacjach podcastowych, czyli od Spotify'a przez Google Podcast, Apple Podcasts, ale też publikuję na YouTubie i na mojej stronie www.annazdzieszyńska.pl, aż się zacięłam, <laughs> bo mam jeszcze drugą stronę, no ale na tej www.annazdzieszyńska.pl jest podcast, natomiast o zajęciach z końmi można więcej dowiedzieć się na www.equusmind.com.
Pamiętasz. <laughs> Anna Zdzieszyńska.pl.
No taki bardziej skomplikowany adres. Equus jako koń po łacinie, mind jako umysł po angielsku i .com.
Coacherka, trenerka biznesu i podcasterka Anna Zdzieszyńska była moim Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia.